Oddanie wolnej woli Panu Bogu. Dlaczego to takie ważne? Dla mnie ważne. Ponieważ my w naszym życiu pojęcia nie mamy, która nasza decyzja jest dobra. No, szczególnie ludzie młodzi zastanawiają się, jakie studia, jaką pracę podjąć, co zrobić. My nic w tym życiu naprawdę nie posiadamy. Nic. Nawet nasze ciało nie jest nasze, tylko jest dane w prezencie, żebyśmy dbali o świątynię Ducha Świętego. Nasze ciało jest świątynią Ducha Świętego. I Matka Boża tłumaczy Ludwikowi de Montfort. On napisał taką książkę, Doskonały traktat o nabożeństwie Najświętszej Marii Panny. I Matka Boża tam tłumaczy, dlaczego tak ważne oddanie jest wolnej woli Panu Bogu i jak to zrobić. Chodzi o to, że jeśli my tak zaufamy Panu Bogu, a to najważniejsza historia, zaufać Panu Bogu, że On jest lepszy, mądrzejszy od nas, że On lepiej poprowadzi nas w naszym życiu niż my sami siebie. No ja to zrozumiałem. <laughs> Ja mam przeróżne ograniczenia i kłopoty tam w głowie też są, ale to Jacek zrozumiał, <laughs> że Bóg jest mądrzejszy ode mnie, jak powiem trylion razy bardziej, to co to mało powiedziane. Ja wiem, że jeśli ja ofiarowałem moją wolną wolę Panu Bogu, to Bóg poprowadzi mnie lepiej do nieba niż ja sam siebie. Ja Bogu mogę dziękować każdego dnia i to nieustannie i nie jestem w stanie podziękować za łaski, które otrzymuję. Ja o coś proszę, dostaję jeszcze więcej. <laughs> Tak to u mnie jest. <laughs> Ja ofiarowałem moją wolną wolę Panu Bogu dawno i jak człowiek to zrobi, to od razu w prezencie, jeśli prawidłowo to zrobił i zaufał Panu Bogu całkowicie, czyli Jezu, ufam Tobie, tak pod obrazem miłosierdzia jest napisane, to niemalże natychmiastowo się dostaje taki prezent jak spokój serca. Przy okazji, jak jest spokój, to jeszcze miłość do tego dochodzi, <laughs> taki dodatkowy prezencik. Żyć blisko Pana Boga i czuć Pana Boga, Jego opatrzność dookoła, to jest tak przecudowne uczucie, że zachęcam wszystkich do takiego czegoś. No dobrze, w jeden dzień to może tak się nie dzieje. To trochę trwa. U mnie 40 lat. Jakoś tak.
Ale efekty są przecudowne, no przecudowne. Ja nie mam takich myśli typu, że a może powinienem być gdzieś indziej. Jestem w lesie, jestem niesłychanie szczęśliwy w tym miejscu. Ja wiem, że to dzisiaj jest moje miejsce. Ja nie wiem, gdzie będę jutro. <laughs> Jak prosiłem o wakacje Pana Boga, żeby pomógł mi wybrać dobre, to dostałem najlepsze, jakie do tej pory miałem. A nigdy tak bardzo nie prosiłem, bo to nigdy nie wiadomo, gdzie się trzęsie. Pomysł był, żeby pojechać na Kanaryjskie Wyspy, a tam się okazało, że jest powódź i afera. I że jeszcze ten wulkan się tam trzęsie. Pojechałem na Maderę, było przecudownie. Najpiękniejsza wyspa świata. Boże, dziękuję Ci za wszystko. Dopomóż nam zrozumieć, abyśmy nigdy nie błądzili i zbliżali się do Ciebie każdego dnia. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i dziękuję wszystkim zastępom aniołów świętych. Moi aniołowie, a mam ich wielu, proszę o straż aniołów codziennie. Trzy razy zdrowaś Mario, dostaje się dodatkowych aniołów stróżów. To ci aniołowie biedni to <laughs> pracują dużo, zapracowani są. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. No i przypominam, że to moja prawa ręka, a kamera odwraca stronę. Życzę wszystkim miłego dnia.